Przedstawicielki żeńskiej reprezentacji Polski w piłce nożnej. Witamy serdecznie i prosimy, by się nam panie przedstawiły.
Witamy, proszę Państwa, poprosimy o brawa, będzie im miło, naprawdę.
Jolanta Cubała, klub K K S Czarni Sosnowiec, pozycja pomoc.
Agnieszka Drozdowska, również K K S Czarni Sosnowiec, obrończyni.
Agnieszka Gajdecka, bramkarka, Sowena Warszawa.
No nie mamy tylko napastniczki, ale może w tej roli wystąpi dzisiaj Barbara Górska.
Ja jestem bardzo ciekawa, co pani skłoniło do wybrania takiej akurat dyscypliny sportu. Czy było tak, że pewnego dnia pozazdrościłyście chłopakom?
Była to przede wszystkim namowa kolegów ze szkolnej ławy, a po części rodziców.
Ja mam pytanie, bo to chyba jest jedyna okazja, żebym mógł je zadać. Czy są perfumy, które panie używacie, na które reagują arbitrzy i na przykład te perfumy wpływają na to, że są korzystni w swoich decyzjach sędziowskich?
Myślę, że są takie perfumy.
Czy może pani ujawnić jakie? Ale może bez nazwy, bo to kryptoreklama będzie.
A to jest moja słodka tajemnica.
Inne triki związane z urodą też stosujecie?
Uważam, że inne triki stosujemy ze swoją urodą wyłącznie dla swoich mężczyzn.
Pani Agnieszko, wie pani, mężczyzn zawsze najbardziej interesuje, kiedy panie wymieniacie się koszulkami. Czy pani mogła podpowiedzieć?
<laughs> Wymieniamy się koszulkami oczywiście w szatni.
Ale dzisiaj taka specjalna okazja, piłkarska gala. Czy możemy się wymienić koszulkami?
No oczywiście.
Bardzo bym poprosił, dobrze? To może jakoś się... Ja może pomogę, dobrze? Tak? Nie, nie, ja podtrzymam to. To jakby pani była tak miła. Dziękuję bardzo. Ja mam też dla pani przygotowaną koszulkę i to specjalną, bo nie wiem, czy pani... Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Kobiety są gorące, kobiety są, kobiety są gorące, kobiety są, kobiety są gorące, kobiety są, kobiety są gorące.